Ubrudzony. Ale to jest co? 5 groszy.
O, widzisz, ale chyba współczesne.
No chyba nie.
Nie?
Nie. Powtarzam ci to, że nie ma aluminiowych monet współczesnych, Łukasz. To jest aluminium.
Juman. A w krzyżu.
20 groszy PRL.
O kurwa.
Pada śnieg, pada śnieg.
Chyba śnieg.
Weź tą butelkę, Łukasz.
Co?
Weź tam tą butelkę.
No.
No, od czego to jest? Co?
Od czego to jest?
No. Od? No, szybka, szybka odpowiedź.
Od krowy.
Od krowy. To gdzie byś to krowie zaczepił?
Na uchu.
Na uchu. Wiesz, od czego to jest?
Dlaczego?
Od gołębia.
Aha! A jednak to z kurakiem.
A jeszcze jakie miałeś spostrzeżenie?
Kura!
<laughs> Że kura. Kurde.
Blisko już kury było.
Było blisko. Było bliżej. <laughs> Tak dokładniej.
No nie wiem.
Mogą być z...
Metalu?
Na przykład jakiego?
Szlachetnego?
<laughs> Niech ci kurwa będzie tak ogólnikowo.
<laughs>
No to jakie mogą być, Łukasz?
Przydatny?
<laughs>
No nie.
Lukas, was ist das? <laughs>
Was ist das? Ty, wiem co to jest. To jest tak jakby kawałek kowałyczki oderwanej.
Dobrze.
No, to już wiedziałem od początku. Tak nie miałem pewności, ale jednak to jest to.
Ale zaryzykowałeś.
Zaryzykowałem.
Opłaciło się.
Opłaciło się, tak jest.
Wygrałeś 2 złote.
<laughs>
Ping. Co to, Łukasz, jest?
Co? 50 zł stare.
Groszy.
Groszy.
Znów 49. Zawias.
Nie, orzełek chyba jest. 5 ziko? Chyba 5 ziko.
O.
Kozaczek. Wielki. A co tu mamy? Trzeba wyczyścić, bo nie widać. Ale piękny. 9,6. 5 groszy, Łukasz, mamy. Współczesne 2,4. Łukasz, taka zabawa.
No.
Gdzie jest fant?
No.
No, szukaj go.
Co, w tej kupie ziemi? A. O kurwa. Nabój. Gdzie myśliwski?
Skąd wiesz?
No bo gdzie chyba, że nie z II wojny światowej. No może ja się mógł gdzieś polować albo chuj wie co. No nie jest przecież to stary nabój.
No, raczej stary.
Stary?
No. Łukasz. Am, am.
<laughs>
Następny, Łukasz, następny. 49.
O kurwa.
<laughs>
O kurwa.
10 groszy. Na koniec Bozia.
Bozia?
Bozia.
Z różańca część chyba. Więc zrobimy sobie podsumowanie na szybkiego. Więc to, co miałem przy sobie, to, co mi się bardziej podobało, te monetki plus złom, szczepionki, stalucha, puszki, odłamki, kilka godzinek chodzenia i jest fajnie. Pozdrawiam.